Z inicjatywy marszałka województwa małopolskiego została zorganizowana wideokonferencja z przedstawicielami kraju żylińskiego. Tematem spotkania była propozycja współpracy samorządów Polski i Słowacji odnośnie utworzenia linii transgranicznej Bukowina Tatrzańska, Zakopane, Chochołów z kontynuacją przewozów do Dolnego Kubina. Do tej pory finansowanie projektu przebiegało bez partycypacji ze strony słowackiej.
Rzecz dotyczyła wspólnego rozwiązania problemu komunikacyjnego o charakterze transgranicznym. No w zasadzie na ten czas i na te możliwości formalno-prawne ustaliliśmy wszystko.
I w ramach spotkania uzgodniliśmy, że strona polska uruchomi połączenia, które są dofinansowane z funduszu autobusowego pomiędzy Bukowiną, Zakopanem a Chochołowem, natomiast kraj żyliński uruchomi połączenia od Chochołowa w głąb właśnie swojego kraju z połączeniem węzłem kolejowym.
Obecnie funkcjonowanie linii utrudnia pandemia koronawirusa. Niezależnie od ograniczeń trwają jednak prace nad usprawnieniem komunikacji pomiędzy krajami.
Obecna umowa jest ważna do 31 marca, ale w tej chwili ta linia nie funkcjonuje ze względu na ograniczenia covidowe. Jeżeli te ograniczenia utrzymają się do końca 31 marca, no to wówczas mamy taką nadzieję, że wejdą już te nowe regulacje i linia będzie funkcjonowała, no niestety na tym etapie z przesiadką na granicy państwa, no ale w każdym razie te przejazdy będą tak skoordynowane, żeby pasażerowie nie musieli oczekiwać długo i z jednej strony, i z drugiej strony na przejazd autobusu.
W ramach rozwoju współpracy polsko-słowackiej po obu stronach planowane są postępowania przetargowe. Takie rozwiązanie jest jednak tymczasowe.
Jesteśmy również na etapie podpisywania listu intencyjnego z krajem żylińskim, który doprecyzuje kolejne działania na przyszłe lata, mianowicie udzielenie wspólnego zamówienia na realizację przewozów przez przewoźnika.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.